Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dziś się znajdujemy na wypadzie. Będzie plaża, woda, takie tereny. A gdzie jesteśmy? To macie tutaj gmina Biszcza. Biszcza Żary. Jakieś 150 km od nas. Nas wywiało. No i co, przypominam, w sklepie Grosik TV na hasło Alfa i Beta. Dwa razy więcej gratisu przy zakupie detektora. Ja się stroję, kamerkę na głowę i do pierwszego. Pierwszy sygnał. A nim piątunia. 5 ziko. Drugi sygnał, prawy sygnał tutaj nie ma na plaży. Teraz coś takiego. Jakieś od czapki czy od czego to nie wiem. Czy od jeansów. Kolejny sygnał, a nim 10 groszy tylko. Mamy ziko, 100 groszy. Kolejne 10 groszy. Mamy sygnał. Będzie krągło czy śmieć. Moim zdaniem 50 groszy. Zrywka. Zrywka. Wjazd do wody, stroimy się. Nie ma miękko.
Dobra, do pierwszego. Pierwszy sygnał taki, jaki taki. Z wody, tak to same śmieci. O, 50 groszy mamy. 50, 50. Wędkarskiego. Zobaczcie, jaki. O, 60 gramiszczów. Wszedł z wody. Dwójeczka na rutyneska. Zmiana miejscówki. Pierwszy sygnał. 2 ziko. Kolejny sygnał jak na złotówkę. Ta. Pultaps. Złotóweczka. Sygnał mocny. 5 groszy.
Rozdziały?
Kolega coś trafił. No.
Tam na jakiejś szpilce.
Coś fajnego. Mamy sygnał. Tym sygnałem złotóweczka. Ładny sygnał. Sygnał, zrywka stara. Kolejna dwójeczka spatyniała. Kolejny maniaczyk. I kolejna dwójka spatyniała. Tu to będzie chyba Eldorado. Kolejna krągłość. Anioł. Złotóweczka. Jaka czerwoniutka fajna. Teraz jakiś kawałek biżuterii mamy. Ale 6 metal. Kawałek pierścionka połamanego. Mam jakiś sygnał. Tym sygnałem. Coś takiego. Nie wiem. Kolejna monetka. Anioł. Dużo monetek wychodzi, ale nie nagrywam wszystkich, bo są bardzo niektóre mocno zjeżdżone. A dużo drobnych też wychodzi. Tutaj mamy. Nie wiem, co to jest. Ale na pewno nie współcześniak. 2 złote chyba komuch. Sygnał 75. Coś mocnego, chyba że puszka zakopana.
Puszka albo autko jakieś. O, widzicie jakie bydlęta? Puszka. Kolejna sygnał, monetka. Zobaczcie jakie to monety zleżały. Ziko.
Pierścionek.
No, kolega natrzaskał biżuterii
Gówniany pierścionek.
i srebro. No. Boże.
Zawieszkę w środku masz otwieraną.
No.
I przed chwilą Bozia jeszcze.
No i Boże, widzisz? Teraz ja mam biżu w końcu. Zobaczcie. Gold. Data, wszystko. Ach, Tadek, kurwa.
Kurwa, gdzie moje?
Kolejna dwójeczka. I mamy złotóweczkę. Tyle tej plaży, że nie wiem, czy przejdziemy tą plażę do wody, to nie wiem, czy wejdziemy, ale ja to na pewno, bo tak mi gorąco, muszę się schłodzić. Jakiś moniak większy. No, Marcelin Nowotka się tu ustał, to tu na pewno nie było szukane. Jak takie w PRL jeszcze są. Kolejna krągłość wielka. Pewnie kolejna jakaś PRL. Nawet nie chcę mi się tego dłubać. Tu już bezecik. No jak, ale to w takim monety zleżały. To na pewno nie z pierwszego sezonu. Pora do wody, chłodzić się, jajka zmoczyć i te sprawy. Do pierwszego z wody. Pozdrowienia, 10 groszy z PRL-u. 68 pozdrawiam. Teraz 100 groszy z wody. Ale powiem, jak na plaży było multum sygnałów i monet i wszystkiego, to w wodzie to jest odmienne, prawie w ogóle, a jak coś to aluminium same. Teraz 20 groszy, będą pozdrowienia. 49. Nie ma co pokazać wody. Mam biżuterię. Kolczyk. No, jakieś punce mam. Coś tu. Nie wiem, później zobaczymy, ale biżu. I teraz 100 groszy znowu.
Dwójeczka. Dwa ziko. Ziko, będą pozdrowienia. Więcej wypada, ale nie chcę mi się wszystkich nagrywać. 49 pozdrawiam po raz kolejny. Teraz takie dziwactwo. Jakaś muszla. Może to srebro? Mam chyba sreberko. Tak.
No, fajne.
Od Pandorki. Czarsik, o tu próba. 925. No i git. Drugie srebro. Jakąś monetkę mamy. O, PRL 20 groszy. Na plażę wróciliśmy, bo jeszcze mamy godzinę czasu do pochodzenia, bo parking się nam zaraz będzie kończył. I na plażę wyszliśmy. 63, pozdrawiam. Mam jakiś chyba kolczyk. A czy to srebro? To ciulka wie. Teraz ja mam bozie, chyba srebrno, ale na aluminiowym ogniwu. Witam na podsumowaniu z tego wypadu Bożego Ciała z dwóch kąpielisk. To tak, zobaczcie, ile fantów wyskoczyło. Trafiliśmy na dziewiczą plażę. Zaczniemy od tych gorszych strzałów, to tak, ołów, taka muszelka, tu guzik jakiś, tu jakieś kółeczko, sztuciec, tu kawałek łyżki aluminiowej, tu jakieś zapięcie, tu jakieś dziabągi różne, tu kawałek takiej biżuterii chyba. No i monet wyskoczyło, patrzcie, z PRL jakie stany w zajechańce. Wyskoczyło 20 sztuk o nominale, wcześniej sobie policzyłem 63 zł i 30 groszy. Współczesnych monet, zobaczcie, ile wyskoczyło. Wszystkich łącznie wyskoczyło 49 sztuk o nominale 32 zł 41 groszy. Z biżuterii srebrna bozia na aluminiowym kółeczku, taki czarcik od Pandorki 925, taki kolczyk srebrny 925, ten 925 też kolczyk, tam punca widnieje, 4 sreberka i goldzik 585. Tak się prezentuje. Trochę wygło go życie. 3,85 waga. Dobra, tyle byłoby tyle. Jeśli się podobało, łapka do góry, subik i co? Do następnych i do nowych części i do starych zapraszam.